Witam wszystkich bardzo serdecznie, oczywiście z tej strony Jcob i jeżeli się jeszcze nie zorientowaliście, to Puma i R-GOL zabrali mnie na derby Mediolanu, czyli oczywiście A C Milan kontra Inter Mediolan. No ale wiecie, na co ja najbardziej czekam, nie? Obecnie jest sobota, a jeżeli pamiętacie, bo to oglądacie już później, to w niedzielę jest dopiero mecz. Więc dwa dni w Mediolanie, brzmi to świetnie, mam nadzieję. Dzisiaj zaplanowane jest spotkanie się z największymi fanami, jacy są, czyli ultrasi. Brzmi groźnie? Zobaczymy, jak będzie. Ze mną na tej wycieczce jest Michał Pol, którego pewnie wszyscy kojarzycie. A jak nie, to oczywiście jego Twittera zostawiam w opisie. No dobra, to zobaczymy, jak ten dzień się rozwinie. A, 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 no oczywiście, czym byłby vlog bez pokazania pokoju, więc duże łóżko, biurko, łazienka, fajny fotel, telewizor, snaki. Ale o ocenę nie pytajcie. To jak to już mamy za sobą, to mogę iść w końcu coś zjeść. Nareszcie. Póki czekamy, co wydarzy się dalej, chyba warto przywitać w naszym vlogu osobę, z którą mówiłem wam, że jestem na tym wyjeździe. Oczywiście Michał Pol. Dzień dobry.
Witam serdecznie, no już ciarki powoli są, nie?
Powoli są emocje, zaczynają się. Ta sobota jest taka nakręcająca nas na to, co będzie się jutro działo, a jutro miejmy nadzieję piątkomania.
Tak, tak i w dodatku jeszcze za chwilę poznamy, no to, co się wydarzy w derbach Mediolanu i nie, nie będziemy mogli tego nikomu powiedzieć. To jest najgorsze dla dziennikarza.
Tak jest, znaczy jak wy to widzicie, to już wi- to zaraz wam pokażę, natomiast my mamy blokadę aż do poniedziałku, żeby tego nie, poka- nie pokazywać, ale po coś to robią. Synchronizacja w całej choreografii oraz piękne efekty, no to będzie się działo.
Będzie się działo. Jedyne takie derby na świecie, ponieważ oczywiście są wielkie derby, tak? Manchesteru, El Clasico i tak dalej, ale tutaj mamy derby, jedyne takie miasto, z którego pochodzą dwaj zdobywcy Pucharu Europy, dwaj triumfatorzy Ligi Mistrzów. Póki co na przykład Madrytowi to się ciągle jeszcze nie udało.
Manchesterowi także, choć zobaczymy, jak będzie w tym roku. Tak czy inaczej, słuchajcie, zapraszamy was do środka. Od razu warto powiedzieć, że to miejsce to oficjalna siedziba Curva Sud, bo tak oficjalnie nazywają się ultrasi Milanu. To jest po włosku, więc proszę mi tu nie wyłapywać, a Jcob przeklnął. No, temat oczywiście może być kontrowersyjny, bo wiem, jak w Polsce patrzy się na tę grupę kibiców. Natomiast opiszę jedynie to, co widziałem i jakie mam odczucia. Przede wszystkim czuć miłość do klubu oraz zaangażowanie. Tworzenie opraw, szczególnie takiej jakości, od oprawy graficznej przez oprawę dźwiękową aż do rozplanowania tego wszystkiego na odpowiednie fragmenty meczu, to zadanie zdecydowanie nie należące do najłatwiejszych. Wszystko to jest przygotowane w ich siedzibie, swoją drogą jedyni ultrasi we Włoszech posiadający własne miejsce tak w stu procentach.
Mieliśmy okazję poznać też legendarnego kibica Milanu, prezesa, kurwa słód oczywiście oraz osobę od oprawy. Klub, chodzi mi tutaj o Milan, istnieje oczywiście od roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Swoją drogą nie wiem, czy wiecie, ale to Milan był początkiem dla Interu Mediolan. W tysiąc dziewięćset ósmym wprowadzono zakaz występowania obcokrajowców w rozgrywkach mistrzowskich, co skłoniło paru działaczy do założenia Internazionale, czyli międzynarodowego Mediolanu. No, ale wracając do A C Milano i ich fanów, jest to podobno najdłużej działający klub fanowski, bo od prawie pięćdziesięciu lat. Mieliśmy okazję zobaczyć parę już przygotowanych elementów oprawy i oczywiście lekka próbka śpiewania. No, a teraz wylądowaliśmy oczywiście w centralnym punkcie Mediolanu i trzeba trochę odpocząć. Trzeba powiedzieć, że tak można zaczynać dzień. Przed nami pierwsze zwiedzanie San Siro oraz wywiad z Baresim, a następnie oczywiście chwila przerwy i mecz. I wtedy się już będzie działo. Do roboty. Dobra, pewnie zastanawiacie się, jak wygląda wyjście Krzysztofa Piątka na oczywiście stadion San Siro. Wygląda następująco. Idę, idę, idę sobie, idę tutaj. A teraz czas dokopać rywalom oczywiście. O, musiałem, musiałem za dużo światła dać, ale jest dobrze, jest dobrze. Zobaczcie na to. Zobaczcie na to. Jako że to jest oczywiście tour, to wszystko jeszcze przed nami, ale ten stadion dzisiaj będzie wypełniony kibicami, będzie się tutaj działo, a my doświadczymy tego wszystkiego derby Mediolanu. No to brzmi fenomenalnie. Za nami, za nami, uwaga. Ławeczka. No i oczywiście, jako piłkarz raczej nie chcesz znajdować się tutaj za często. Pozwiedzaliśmy stadion, teraz chwilka przerwy, żeby odpocząć delikatnie, a potem mamy pytania. Znaczy ja będę nagrywał pytania.
Sì, perché ci sono tutte queste montagne, c'è un segreto.
Ma io credo che sia una, una nostra cultura, io credo che il calcio italiano abbia sempre.
I tak oto po wywiadach z Baresim udało nam się nagrać. Idziemy teraz na chwilę odpocząć, bo potem oczywiście mecz i tam będzie się działo. Znaczy ciągle się dzieje, jak wiecie, o co chodzi. My idziemy już na stadion, jak widzicie, troszeczkę zmieniła mi się kamera, natomiast no dużego sprzętu nie możemy wnosić. Oczywiście razem z Michałem, także no będą emocje, już się nie możemy doczekać, ale najpierw oczywiście zobaczmy cały stadion, spotkajmy kibiców polskich, mam nadzieję, że sporo ich będzie tutaj dopingować, oczywiście Krzysztofa Piątka, no my, mówię, wiadomo. Jesteśmy już na stadionie, no trzeba powiedzieć, że jest naprawdę mega, mega głośno i kibice z jednej i z drugiej strony robią wrażenie, aczkolwiek wydaje mi się, że obecnie A C Milan jest troszeczkę głośniejszy. To zaczynamy, oczywiście nie mogę wam pokazywać meczu, ale reakcję mam nadzieję, że uda się nagrać, ale też one będą na Instastory, tak czy inaczej, najważniejsze, że mamy mecz. No i mamy trzecią minutę i A C Milan traci bramkę. Fatalna defensywa, fatalna, no i oczywiście e, Inter wykorzystał swoją sytuację. Mamy dwa do zera, e, Inter strzela po rzucie rożnym. E, Milan znowu bez defensywy. No i tak to wygląda. Mamy bramkę na dwa jeden, nie wiem kto strzelił, ale mamy bramkę na dwa jeden, dzieje się. Czyżby to był wielki comeback Milanu? Zobaczymy. trzy jeden dla Interu, powiem szczerze, yy, nie widzieliśmy, co się tam stało. No faul w polu karnym, wiadomo, natomiast jak dokładnie ta sytuacja wyglądała, nie wiemy. No ale karny wykorzystany, no i A C Milan w bardzo, bardzo ciężkiej sytuacji teraz. No i mamy trzy do dwóch, e, zamieszanie w polu karnym Interu. E, Piątek chyba coś próbował strzelić, natomiast nie wiem kto finalnie. Nie wiem, czy jeszcze bramka nie jest sprawdzana warem. No to może się źle skończyć, czy będzie uznane? No i koniec tego spotkania. Mamy trzy dwa dla Interu Mediolan i muszę powiedzieć, nie jest to wynik niezasłużony, mam takie wrażenie. No ale to więcej jak zobaczę, e, czy były faule, czy nie były faule, czy powinny być gole, czy nie powinny być gole. No bo to jest takie dość surowe w tym momencie. No dobra, słuchajcie, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy świeżo po derbach Mediolanu. Działo się dużo, to na, to na, na pewno możemy powiedzieć, natomiast
Wynik, to wynik nie oddaje moim zdaniem, który jest fantastyczny, prawda? Pięć bramek zobaczyć.
pięć bramek zobaczyć to jest nieźle. Aczkolwiek to nie było aż tak umiejętnościowe, klasowe, jakbyśmy się spodziewali po takich drużynach.
No, przede wszystkim dlatego, że Milan nie dojechał na ten mecz. Był za spokojny, taki, mówił o tym Gennaro Gattuso, że ich uspokaja, żeby zdjąć presję, moim zdaniem przesadził.
I pierwsza połowa w ogóle nie istniał Milan. W drugiej dopiero po tym golu Bakayoko kontaktowym na dwa jeden ruszyli.
Się ruszyło.
Widziałeś, że nawet kibice zaczęli, wiesz, reagować.
Tak, wszystko, wszystko.
Wcześniej olewali marazm totalny na trybunach, dopiero ruszyli, dopiero odpaliły, odpaliły, e, Kurwa Sud odpaliła te petardy i, i zaczęło, za, zaczął się mecz, ale też nie było żadnej jakości w grze Milanu, tylko po prostu wreszcie determinacja.
Dokładnie.
No, niestety.
No i nie wystarczyło. Dwie, no trzeba powiedzieć, dość przypadkowe bramki, zamieszanie w polu karnym. E, karny nie wiem do końca tam się wydarzyło. Mówiłeś, że jest słuszny?
Słuszny, słuszny. E, tak, tak, tak. E, Castillejo faulował e, Politano i słuszny e, rzut karny mimo waru. No, no, możemy tylko żałować, że Krzysztof Piątek nie został bohaterem. Miał taką sytuację, prawda, gdzie...
Miał piętka, no pod sam koniec, e, sam koniec meczu mógł pięknie trzy do trzech zapisać się na wszystkie nagłówki prawie. E, byłyby jego, no ale niestety. No tak czy inaczej, niesamowite przeżycie, oprawa fenomenalna.
Tak, mnóstwo spotkaliśmy polskich kibiców i oni mówią, trzysta euro wydanych na bilet absolutnie nie żałują.
E,
No trudno, porażka, okej, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Piątek tym razem bez gola, ale to jak był fetowany tutaj, jak, jak w ogóle włoscy kibice na, na, na widok biało-czerwonej flagi, pio, pio, bum, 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 no także warto było tutaj przyjechać i my też chyba nie żałujemy.
to trzeba. Flagi to pio, pio i piątek. Tak jest, także e, nam się podobało, dziękuję wam bardzo za uwagę, no i mam nadzieję, że także były emocje przed telewizorem. Trzymajcie się.
Pozdrawiamy.